Juhu, Pipp! Jak spróbujesz tych naleśników, to szczęka ci opa... Opa... Dni.
Zaraz pogadamy, Sunny. Ska... O M G! Czyżbym miała dzień złej fryzury? A, powiedz, że to nie jest dzień złej fryzury, Sunny!
Oj, wiesz, <laughs> jest troszkę dziwna, odrobinę, ale nie, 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 nie! Jestem pewna, że da się rozczesać, tak? <laughs> No i?
O, jak ja mam iść do pracy, mając taką grzywę?
E, wiesz...
To jest upokarzające! <laughs> Hej, Pipp! Ładną mamy dziś pogodę! Hej, Dalia! Ty też? Co? Zaraz, jak? Co się tu dzieje?
Pip! No nareszcie! Wszyscy użyli twojej nowej odżywki i efekt jest właśnie taki!
To jeszcze nic. Moja grzywa żongluje.
A, moja wciąż coś pożera! A, przestań, przestań, przestań!
Na wasze szczęście, kochani, mam rozwiązanie! Tuż za tymi solidnymi drzwiami, okej, pa!
Pip!
Co ty tu robisz?
Nic, po prostu czekałam na ciebie. Zapisałaś mnie na cotygodniowy kopytkiur. O, <laughs> to nowa odżywka do grzywy?
O nie, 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 nie radzę ci! Dobra, złapałaś mnie!
O.
Moja nowa odżywka zamienia grzywy kucyków w potwory!
Hmm, myślę, że już to gdzieś widziałam.
O, i co ja mam zrobić, Windy? To katastrofa!
My, kłusujące kucyki, uczymy się na spokojnie oceniać każdą sytuację. Więc w tym konkretnym przypadku uważam, że trzeba... Wiać! Fiu!
Hmm.
Nareszcie. Hej! O!
Spokojnie, to ja! Pip!
A tobie co się stało?
Okej, krótka wersja. Nowa odżywka. Zamienia grzyby w potwory. Potwory gonią nas. Musimy się ukryć.
Zaraz, to znaczy ta odżywka do grzyw?
A,
Co się ze mną dzieje?
Nie teraz, Sparky, my tu panikujemy!
Dobra, jestem genialna, wiem, gdzie wcześniej widziałam te fryzy. O, spójrz, to przewodnik dla kłusujących kucyków po Smokolandii.
Smoki? Zaraz, e, chcesz powiedzieć, że Sparkiemu wyrosły smocze włosy? Wyrwał je, wrzucił je do <laughs> kadzi i przypadkowo stworzył jakiś zmutowany smocza-kucykowy magiczny potworny eliksir?
Tak, na moje kopytka dokładnie to chcę powiedzieć, używając mniej słów.
E, nie chcę nikogo alarmować, ale... Pomocy!
O, nie zbliżaj się, ty grzybowy potworze!
Już wiem! Smoczy ogień to naprawi! Okej, to jedziemy, Sparky. Daj mi trochę smoczego ognia! Hmm, uważaj, dniu złej fryzury. Już idę po ciebie!
Fiu, zaimponowałaś mi, Pip Petals. To była niezwykle pomysłowa akcja. Za takie coś należy się odznaka kłusującego kucy. A, czy mamy odznakę za smoczy og? <laughs> Odznaka za super pomysł!
O, nie dałabym rady bez twojej pomocy, Windy. A teraz, co powiesz na kopytkiur? Jedną chwilę.